W piątek trzeciego maja w gorlickiej bazylice odprawiona została msza święta w intencji ojczyzny. Święto Matki Bożej Królowej Polski oraz Konstytucji trzeciego maja jak zawsze gromadzi licznie mieszkańców. W tym roku gorlickie obchody wzbogaciły się o dodatkowy punkt, którym była intronizacja nowego króla braci Kurkowych, którym został gorlicki przedsiębiorca Stanisław Mucha. Wybór króla to niełatwa sprawa dla ubiegających się o ten zaszczyt, gdyż muszą wykazać się najlepszym wynikiem na strzelnicy. Tuż po mszy orszak braci Kurkowych wraz z mieszkańcami i władzami powiatu w asyście orkiestry dętej pod batutą Romana Korbicza przemaszerowali na gorlicki rynek, gdzie dokonano uroczystego mianowania.
Grzegorz Dudka, brat Aleksander Wójcik. O przekazanie insygniów królewskich poproszę starostę gorlickiego, panią Marię Gubałę. Zapraszamy. W asyście starszego bractwa, brata Józefa Mendyki.
Poradzę sobie. Jestem, ja jestem, jestem silna dziewczyna.
O ile pamiętamy, pani starosta wykonuje to nie po raz pierwszy. Radzi sobie coraz lepiej.
Gratuluję.
Insygnia królewskie, srebrny kur, laski marszałkowskie zostały przekazane. Bardzo dziękuję pani staroście. Ustępujących króla i marszałków proszę o wstąpienie do szeregu.
Intronizowany dziś monarcho bracki, gorlicki królu kurkowy Stanisławie Mucha-Słomski, nadaję Ci zgodny z historyczną tradycją i prawdą przydomek Stanisław Pierwszy Wytrwały. Noś go od tej pory na chwałę imienia Twego i całego gorlickiego Bractwa Kurkowego. Niech przydomek ten chlubnie towarzyszy Ci na wieki, a panowanie Twoje niech złotymi zgłoskami zapisze się w annałach Rzeczypospolitej, miasta Gorlice i Bractwa Kurkowego, tradycji tegoż grodu strzegącego.
Brawa i bracia! Wiwat król Stanisław Pierwszy! Wiwat! Wiwat król Stanisław Pierwszy! Wiwat! Wiwat król Stanisław Pierwszy! Wiwat! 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 Wiwat Gorlickie Bractwo!
Wiwat! Wiwat! Wiwat!